I nie patrz się na gwiazdy, ziomek, szuka swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i mam dla was naprawdę ciekawą teorię, którą ostatnio zauważyłem na Szóstkach Szóstego, na który oczywiście serdecznie zapraszam, link macie w opisie. Dotyczy ona specjalnego eventu, w którym moglibyśmy złapać legendarne Pokemony z pierwszej generacji. Zapraszam do oglądania.
Hey, brother, what you thinking? Leave.
Cały pomysł na event wydaje się być naprawdę prosty i przejrzysty, a to najważniejsze. Już wam wszystko przedstawiam. Więc jak sami wiecie pewnie doskonale, mimo iż mamy już drugą generację, to wciąż nie mamy możliwości złapania ani jednego legendarnego Pokemona. Dzięki eventowi, który ogólnie wymyślili poketrenerzy z całego świata, moglibyśmy rozwiązać ten problem. Jak wiecie, w pierwszej generacji mieliśmy trzy legendarne ptaki. Każdy z nich jest symbolem drużyny, to znaczy waloru, mistiku oraz instynktu. Każda z drużyn mogłaby złapać swojego pupila. Jednak, aby to zrobić w czas eventu, musielibyśmy złapać konkretne Pokemony. Jakie dokładnie? Na przykład, aby złapać Moltresa, czyli pupila teamu Valor, musielibyśmy złapać 10 Pokemonów typu ognistego, które dodatkowo posiadają specjalny atak Fire Blast. W przypadku Mystików 10 Pokemonów lodowych, które posiadają specjalny atak Blizzard. Oraz w przypadku drużyny żółtej 10 Pokemonów oczywiście elektrycznych, które posiadają specjalny atak Thunder. Po tym jak złapiemy w czas eventu na przykład 10 Pokemonów z atakiem Fire Blast, zrespi się nam legendarny Pokemon, który będzie widniał na mapie przez jakiś czas i przez jakiś czas będzie oczywiście do złapania. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy na przykład w Valor, w teamie Valor, to będziemy mogli złapać tylko i wyłącznie Moltresika, czyli tylko i wyłącznie jednego legendarnego ptaka, innych legend nie będziemy mogli złapać. Oczywiście jest to zależne od tego, w jakim teamie jesteśmy, Valor, Mystic czy Instinct. Co myślicie o takim evencie wy? Dajcie mi znać w komentarzach. Oczywiście troszeczkę to wszystko skróciłem, tak żeby było tak fajnie i przejrzyście przedstawione. Moim zdaniem mega fajny pomysł, tylko że zamiast złapania tylko 10 Pokemonów ze super atakami, ja zaproponowałbym na przykład 50 lub nawet 100. Dlaczego? Żeby złapanie legendy nie było takie proste i żeby było mega dużym wyzwaniem dla każdego. Bo co to byłaby za frajda, gdyby każdy miał legendę? Dajcie znać w komentarzach i jeżeli pomysł się wam spodobał, to napiszcie tam hashtag Niantic i kto wie, może trafi to do jakiegoś pracownika Niantic i może się tym zainteresują. Dodatkowo może ciekawić was również, dlaczego mamy złapać akurat Pokemony z na przykład Fire Blastem i tak dalej, po prostu z najlepszymi atakami. Odpowiedź jest mega prosta, ponieważ trudno je zdobyć, co byłoby dodatkowym utrudnieniem, ponieważ nie każdy, ani pewnie nawet nie co drugi Pokemon ognisty miałby Fire Blasta, czyli najlepszy atak, co naprawdę utrudniałoby zdobycie legendy, czyli takiego mega koksiarskiego Pokemona, którego chciałby mieć chyba każdy i tutaj nie ma co ukrywać. Także dajcie mi znać koniecznie, co o takim evencie myślicie. Moim zdaniem jak najbardziej fajny pomysł. Jeżeli macie więcej takich pomysłów, może jakichś takich koncepcji, to oczywiście wbijajcie na szóstki szóstego, link macie w opisie.
Więc ja tam serdecznie zawsze sobie przejrzę takie coś, zawsze zalajkuję wam i jak w tym przypadku nawet może zrobię odcinek. Więc tymczasem to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
Unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Gwara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.